Witam was z tej strony Kolba, zagramy sobie dzisiaj w Akinatora, internetowy geniusz. Pomyśl o postaci realnej lub fikcyjnej, a ja spróbuję zgadnąć, kim ona jest. A damy sobie wiek. Jaki by wiek tu dał? A 69 lat. 69. Pytanie numer 1. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? Żyje w moim kraju, czy nie? Żyje chyba. Czy twoja postać nagrywa na YouTube? Tak. Czy twoja postać jest kobietą? Nie wiem. <laughs> Czy twoja postać jest kaczką? Nie wiem. Czy twoja postać ma skórę? Nie wiem. Czy twoja postać pochodzi z Francji? Tak. Czy twoja postać jest słynna w wyniku czynów dokonanych w trakcie wojny? Tak. Czy twoja postać jest słynna dzięki kinu? Tak. Czy twoja postać jest komediantem? To pytanie nie wiem. Chyba nie. Czy twoja postać jest koloru czerwonego? Czerwony. Nie. <laughs> Czy twoja postać ma oboje oczu? Chyba tak. Gracz wymykający się schematem. Mądrala, który losowo wybiera odpowiedzi. Skąd ci wiedziałeś? Nie. <laughs> Albo damy tak. Czy twoja postać ma twarz? Tak. Czy twoja postać pochodzi z serii Tomb Raider? Nie znam, ale nie. Czy twoja postać pochodzi z serii Assassin's Creed? Nie. Czy twoja postać jest członkiem zespołu One Direction? Nie. Czy twoja postać grała w Titanicu? Grałem w Titanicu? Tak. Czy twoja postać należy do zespołu Metallica? Tak. Czy twoja postać walczy na arenie? Tak. Czy twoja postać je? Tak. Czy twoja postać mówi po hiszpańsku? Tak. No i o matko bosko, mojej postaci nie ma na liście. Nazwa. Nie chcę, ja chcę od nowa, człowieku. Co ty na to? Twoja stara, ja chcę od nowa. Chcę od nowa! Zagraj. Tak. Czy twoja postać zna cię osobiście? Tak. Czy twoja postać karmiła cię piersią? Nie. Czy twoja postać należy do twojej rodziny? Należy? No chyba tak. Czy twoja postać ma tych samych rodziców co ty? Czy mnie urodzili moi rodzice? To jest dziwne pytanie, ale chyba tak. Czy imię twojej postaci jest takie samo jak twoje? Nie.
Czy twoja postać jest od ciebie młodsza? Nie. Czy twoja postać jest muzykiem? Nie. Czy ty i twoja postać mieszkacie w tym samym domu? Tak. Czy twojej postaci towarzyszy małe zwierzę? Tak. Czy twoja postać jest w twoim wieku? W moim wieku jest? Chyba tak. Czy twoja postać pojawiła się w Playboyu? Nie. Czy twoja postać ma bliźniace rodzeństwo? Nie. Czy twoja postać nagrywa na YouTubie? Tak. Czy twoja postać ma coś wspólnego z grą Life is Strange? Nie. Czy twoja postać ma kanał YouTube, który ma mniej niż 300 subów? Tak. Czy twoja postać zdała maturę? Nie. Czy twoja postać jest pełnoletnia? Nie. Czy twoja postać parodiuje polityków? Nie. Czy w trakcie gry twojej postaci przypisany jest numer 7? Nie. Czy twoja postać ma dziecko? Nie. Czy twojej postaci należy do Polskiego Stronnictwa Ludowego? Nie. No nie, człowieku, nie moje alter ego. Człowieku, to nie to. Znaczy dobra, dam tak. Czy twoja postać tworzy filmy na YouTube? Tak. Czy twoja postać występuje w cyklu komiksów? Tak. Czy twoja postać jest małżonką prezydenta? Nie. Czy twoja postać nosi damskie ubrania? Nie. Czy twoja postać mieszka w pałacu? Czy twoja postać kiedykolwiek miała skrzydła? Nie. Czy twoja postać nosi kobiece ubrania? Nie. Czy twoja postać pisze scenariusze? Nie. No nie, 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 nie. O, zobaczymy, co wyjdzie. Twoje włosy, masz je na głowie. O ja, naprawdę? Myślałem, że ich nie mam. Dobra, to koniec dzisiaj na Akinatorem. Za chwilę przejdziemy sobie na Margonem, zagramy sobie.